Aby dostrzec działanie Boga, trzeba wyjść poza ograniczenia ludzkiej logiki, porzucić i zaufać Bożej mądrości, która przewyższa nasze zrozumienie. Ewangelista Marek pisze: uczniowie Jezusa nie zrozumieli cudu z chlebami, gdyż ich serce było zatwardziałe. Duchowa ślepota nie wynika z braku dowodów, lecz z wewnętrznej bariery, która nie pozwala otworzyć się na Boże działanie. Potrzeba pokory, by przyznać: wielu rzeczy nie rozumiem, wiele spraw mnie przekracza, nad wieloma sytuacjami nie mam kontroli. Rzeczywistość nie układa się według moich oczekiwań i nie pasuje do moich wyobrażeń. To właśnie ta pokora otwiera serce na przyjęcie Bożych dróg. Mieć zatwardziałe serce to nie tylko kurczowo trzymać się własnej wizji świata, ale także zamknąć się na Boga i Jego obecność w codzienności. To potrzeba panowania nad wszystkim, lęk przed nieznanym i nieufność wobec Bożej opatrzności. Kiedy jednak człowiek pozwala Bogu działać, zaczyna dostrzegać Jego cuda w cichych, codziennych znakach Jego miłości i troski.